Dzień dobry, witam Was serdecznie z kolejnego dnia. E, dzisiaj zaczynam tak naprawdę e, przygodę po Ugandzie, bo wyjeżdżam z Kampali, jadę w stronę e, północną, w stronę Sudanu Południowego, e, w stronę Parku Narodowego Murchisona. I plan jest taki, że e, zatrzymam się po drodze w sanktuarium takich e, nosorożców, połażę troszeczkę, ale też e, udało mi się znaleźć przez internet e, Matugę, miejscowość Matugę, tam gdzie są misjonarze z Polski, więc będę chciał ich najpierw odwiedzić, a później do sanktuarium nosorożców. No to co, to zaczynam pierwszy tak naprawdę fajny dzień w Ugandzie, chociaż poprzednie te dwa też były e, super. Słuchajcie, jadąc na północ chciałem zajechać do kościoła, do misji katolickiej, dlatego że tutaj są Polacy w Matugga, księża z Polski. I tutaj chyba już widzę księdza Łukasza, ojca Łukasza. Szczęść Boże.
Szczęść Boże, witam serdecznie.
Szczęść Boże. Ojciec Łukasz.
Ojciec Łukasz.
Tak, Michał, <laughs> witam serdecznie.
Czekam na was.
O, i tutaj mamy klasztor, tak jak księża, właśnie ojcowie franciszkanie mieszkają. Tutaj jest ich trzech, troje, trójka. Ojciec Józef, ojciec Adam i niedawno właśnie przyjechał ojciec Łukasz, który przywitał. O, i ksiądz ojciec Józef zaraz troszeczkę opowie o tej misji, o tym miejscu. O, i spotkałem teraz właśnie ojciec jest Józef przy mnie i tutaj zaraz parę słów opowie o e, misji.
Tak, serdecznie pozdrawiam. Nazywam się ojciec Józef. Jestem z Polski, ale pracuję z naszymi innymi franciszkanami w Matugga, w Afryce, w Ugandzie, na Równiku. Zaczynamy nowy dzień. Dzisiaj jest troszkę pochmurno, ale jest dosyć ciepło, na pewno dużo cieplej niż w Polsce. Spotkałem nowych przyjaciół tutaj z Polski, bardzo się cieszę. Taka spontaniczna akcja, ale, ale bardzo fajnie.
To co, kawka, herbatka, tak, <laughs> idziemy.
Tak, tak, możemy zaczynać nowy dzień.
Dobrze, tak.
Obrzeża stolicy, właściwie Matugga już się łączy ze stolicą, więc tu się rozwija wszystko dosyć szybko, przybywa fabryk i dużo szkół, dużo przedszkoli, dużo szpitali.
O, i tutaj mamy szpital właśnie w Matudze, Wanda Health Center, właśnie wybudowany za e, pieniądze też i e, z Polski. E, księża właśnie z Polski pokażą tutaj właśnie, jak to wygląda. Hello, o, Wanda Błeńska to jest kobieta, która z Polski ponad czterdzieści lat pracowała w Ugandzie z trędowatymi. Jest nawet teraz rozpoczęty proces jej beatyfikacyjny. Hello, good morning. O, tutaj mamy na przykład laboratorium.
Zobaczmy, ten sprzęt został w dużej mierze zakupiony przez Polish Aid. To jest polska organizacja, która pomaga w różnych biednych krajach, ale też teraz i na Ukrainie, a więc tutaj była dotacja z naszego rządu, a tak laboratorium właśnie wygląda. Jak na Ugandę, naprawdę całkiem nowocześnie. Cały czas informacje o Ebola, w razie czego. O, i tak na przykład tutaj mamy kolejne, a na U S G. Właśnie, bo to też jest bardzo, bardzo ważne przecież U S G. Już nie ma takich maszyn gdzieś tam na wsi. Hello, good morning. <laughs> No słuchajcie, wizyta niesamowita u tych księży. Oni dużo fajnych ciekawostek opowiadali. Za mną zobaczcie takie życie w Matugga. Jestem w centrum Matugga. Problem jest z poligamią, bo tutaj jest ona bardzo atrakcyjna, szczególnie w przypadku mężczyzn. Zrobią jedno dziecko, pójdą gdzieś tam do sąsiadki, zrobią drugie dziecko, wyjadą za granicę. Kobieta oczekuje takiej pomocy, że mężczyzna jako ojciec będzie pomagał. No i tutaj w ogóle trzeba w wielu miejscach po prostu pomagać. Więc jeżeli ktoś z Was będzie chciał w ogóle też pomóc misjom w Ugandzie, jest taka akcja Franciszkanów, że można nawet zaadoptować dziecko. Zaraz tutaj puszczę linka, żebyście ewentualnie zobaczyli, jeżeli będziecie chcieli gdzieś tam pomagać. Dobra, jadę dalej na północ. Następnym punktem będzie sanktuarium nosorożców. No i jestem w sanktuarium nosorożców. Bardzo ciekawe miejsce, które powstało w dwa tysiące piątym roku, żeby chronić nosorożce białe, te południowe. trzydzieści siedem gatunków teraz jest i właśnie tutaj imiona ich widzimy. trzydzieści jeden urodziło się właśnie tutaj i można po prostu pochodzić wśród nich i poobserwować. Drogie to jest. Wejście kosztuje pięćdziesiąt dolarów od osoby razem z tym spacerem, ale warto. Wizyta w sanktuarium nosorożców jest bardzo ciekawa, bo można przede wszystkim pospacerować i być bardzo blisko nosorożców, do czterdziestu metrów. No trochę bliżej można podejść. W każdym razie warto tutaj być. Tutaj strażnik opowiada parę ciekawostek, więc około godziny to trwa. Dobra, jadę do wodospadów Murchisona. No tutaj jest koronnik szary. To jest symbol, ptak, symbol Ugandy. Zresztą on też jest w herbie Ugandy. O, jak się jedzie właśnie po drogach ugandyjskich, to można od czasu do czasu spotkać takie krowy z tymi dużymi rogami. Ja widziałem w Sudanie Południowym, ale tutaj też robią niezłe wrażenie. A tu stoi obok pasterz i droga od...
No proszę, jadąc do targu, do, do parku Murchison Falls, mam okazję zobaczyć właśnie taki typowy targ, ryby, jakieś banany i ciuchy. No typowa Afryka, typowy klimat taki afrykański. Coś, co lubię. I życie tu się toczy, to jest piękne. Proszę, jak tutaj szewc pracuje. No fajnie, no super jest, kapitalny klimat. No, tutaj są takie placki, ciapaty się to nazywa. One są podgrzewane właśnie na takim oleju. O, tutaj już jest wjazd do Parku Narodowego Murchison Falls. Kurde, te wjazdy są drogie, czterdzieści dolarów na osobę za dwadzieścia cztery godziny. No i tutaj budują Chińczycy e, drogę, bo przez drogę, cholera, że tak powiem, ma przebiegać rurociąg do Tanzanii. Jak się wjeżdża do parku, proszę bardzo, od razu witają pawiany w dużych e, ilościach. Już późnym popołudniem e, docieram nad Nil. To jest właśnie ten Nil Wiktorii, która wypływa z jeziora Wiktorii. A i stąd można właśnie popływać spod tego mostu na te wodospady Murchisona, więc idę e, o, załatwić może bilet na jutro e, w sprawie rezerwacji. O, no okej. Łódeczka zarezerwowana. E, trzydzieści pięć dolarów kosztuje łódeczka, żeby popłynąć pod wodospady. Ale myślę, że warto, to rejs trwa trzy godziny, więc, e, więc przyjadę. Najpierw trochę pojeżdżę, pooglądać jutro zwierzynę, a później właśnie, e, później właśnie popłynę. No, jadę teraz na zakwaterowanie do Lodge.
So those ones remove the parasites like ticks.
O, tutaj kiedy się jeździ, podróżuje po tych sawannach, dojeżdża się do takiej delty, bo tu już widać jezioro Alberta. Tutaj stąd jakieś trzysta metrów wpada Nil Wiktorii do jeziora Alberta i płynie później dalej jako Nil Alberta. A tam są, gdzie to? Tutaj, po prawej, o, hipcie, hipopotamy. Ale jak się płynie po, jak się robi ten rejs właśnie, jak się płynie po w stronę wodospadów po Nilu, to tam jest więcej hipopotamów. To jeszcze będę miał okazję zobaczyć.
O, tutaj mamy lwicę. Wszyscy teraz polują na tą lwicę. Zaraz zobaczymy, co ona zrobi. Proszę bardzo, chyba będzie schodzi. O, wróciłem po tak zwanym Game Drive, czyli w poszukiwaniu zwierząt do mojego lodge. Lodge mam pięknie położony, bo jest położony nad Nilem Alberta, bo Nil Alberta wypływa już z jeziora Alberta, które jest tutaj zaraz bliziutko stąd, bo to jest takie połączenie Nil Wiktorii i Nil Alberta przez kawałeczek jeziora Alberta. No generalnie pobyt w Parku Narodowym Murchisona wygląda, wodospadów Murchisona wygląda tak, że jeździ się, żeby zobaczyć zwierzątka, na przykład pół dnia i pół dnia właśnie fajnie jest popłynąć, żeby do, pod wodospady Murchisona, żeby zobaczyć właśnie te zwierzęta, które są w wodzie, a więc hipopotamy i krokodyle, i tak też będę chciał uczynić. Generalnie przejażdżka po parku jest kapitalna, około trzech godzin trwa. Warto wyjechać jeszcze o zmierzchu, czyli gdzieś około godziny szóstej rano, bo wtedy są te zwierzęta bardzo po prostu aktywne. A teraz one poszły sobie do wodopojów, do których raczej ciężko podjechać, bo jest po prostu błoto tam, więc tam się pod wodę nie podjedzie. I dopiero późnym popołudniem znowu się uaktywnią, bo wrócą po prostu do swoich miejsc. Ale udało się upolować w cudzysłowie lwa przede wszystkim, to bardzo, to bardzo ważne, słonia, bawoły były też, więc to jest ta trójka z pięciu. No, tego lamparta nie udało się, no a nosorożca to widziałem już po drodze jadąc tutaj, bo nosorożce na wolności w Ugandzie nie żyją, więc prawie wielka piątka, Big Five zaliczona.
And uh, when you go down, you find uh, Captain Moses. And also we have uh, a lady called uh, Oliver.
No i wyruszyłem na rejs do wodospadów Murchisona, do których jest siedemnaście kilometrów. Rejs trwa gdzieś trzy godziny i Park Narodowy Wodospadów Murchisona jest najstarszym parkiem narodowym w Ugandzie, bo on został założony w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym drugim roku i jest największym, bo powierzchnia jego wynosi trzy tysiące dziewięćset kilometrów kwadratowych. I tutaj odwiedzało ten park wielu znanych osób: Roosevelt, Churchill, Królowa Elżbieta, no i również Hemingway. Tej ostatni akurat miał chyba najmniej szczęścia, dlatego że kiedy latał nad wodospadami, to zaczepił się o druty i jego samolot troszeczkę się, no troszeczkę rozbił się, miał wypadek. I jego żonę i jego zawieźli do okolicznej miejscowości, wyleczyli, <laughs> kiedy startował stamtąd też również miał kolejny wypadek, więc akurat Hemingway miał jakby najmniej szczęścia, szczęścia w nieszczęściu, o tak miał chyba.
Więcej szczęścia. Natomiast park jest bardzo odwiedzany właśnie przez ludzi. Churchill miał powiedzieć, że to jest takie połączenie ogrodu i zoo. No a tutaj płynę oczywiście po Nilu, bo to jest Nil Wiktorii.
They can either give birth in water or, or on land. And if she gives birth in water, she has to first push the baby till the baby reaches on land and takes a breath.
Every group has one male. At night they can go far up to twenty kilometers away at night. But during the day, they stay around.
O, a tutaj można zobaczyć, jakie zwierzęta są właśnie tutaj w parku. I też te nazwy angielskie. O, koronnik w środku. A jeżeli chodzi o żyrafy, to tutaj tylko występują żyrafy Rothschilda. Zebry tutaj nie ma, ale są inne zwierzątka.
So, uh, on the Nile we have the Nile.
O, a tutaj mamy pułapki na muchy C C, tak żeby je wyłapywać z okolicy, bo rzeczywiście czasami bywają e, aktywne. I dzień kończę tak pięknym zachodem słońca, krwiste słońce nad Nilem Alberta. Jutro jeszcze podjadę na wodospady Murchisona, tylko żeby z góry je zobaczyć i jeszcze może jedną rzecz w okolicach wodospadów w Parku Narodowego, przepraszam, zobaczę. Na razie nie powiem co, ale mam nadzieję, że się uda. O, tutaj potwierdzenie tego, że Chińczycy budują właśnie tutaj drogi do tego rurociągu i również firma Total. Ruro-, ropa ma być wydobywana w dwa tysiące dwudziestym piątym roku i ma rurociąg przebiegać przez park. I dojeżdżam. To jest taki nowoczesny parking i tutaj mamy możliwość zobaczenia właśnie wodospadów Murchisona z góry. No i tutaj za wejście płaci się piętnaście dolarów, żeby tutaj pospacerować właśnie. O, jest toaletka, Baker's Trail i tutaj można takie kółeczko po prostu zrobić. No i tutaj się spaceruję po takiej górskiej e, ścieżce. No i tu już e, są blisko wodospady. Te wodospady składają się z dwóch części. Kabarega, tutaj bliżej mnie, i Uhuru.
Tu można... O, widzę właśnie to miejsce, pod które wczoraj e, przypływałem stateczkiem. Ale można sobie pospacerować tutaj również. O, tutaj taki fajny punkcik widokowy i warto do niego pójść, bo stamtąd roztacza się panorama na oba wodospady. A tak tutaj to robi się takie kółeczko. Tutaj poruszam się historycznym szlakiem Bakera. Tu jest informacja, kim był Baker, z Peake'em tam współpracował i tak dalej. Ale tu fajnie też widać mapkę poszczególnych jezior. Jeziora Wiktorii, przez Kyoga właśnie Nil płynie, tak jak wczoraj ja cały czas opowiadałem, że to jest Nil Wiktorii, to Nil Wiktorii, proszę bardzo, i tutaj zaraz wpada do jeziora Alberta i od razu wypływa jako Nil Alberta, to co cały czas powtarzałem. I warto podejść rzeczywiście na taki punkcik widokowy, bo widać wodospady Murchisona, bo to są wodospady, nie wodospad Murchisona w wysokości czterdzieści trzy metry. Piękny widok. O, tam widać parking. No i tutaj właśnie widać początek tych bystrzy. Tu kapitalne miejsce do spaceru. O, tutaj można delikatnie zmoknąć, ale jest, jest przepięknie. Trochę przypomina mi to wodospady Wiktorii czy Iguazu. Świetnie. Widzę, że też tutaj mamy takie pułapki do, na muchy C C. O i kolejny punkt widokowy. Jadę teraz w stronę polskiego e, cmentarza. Mam nadzieję, że uda się dotrzeć. A tutaj możecie zobaczyć miejsce, gdzie nabiera się wodę. Ludzie właśnie przybie-, przychodzą i nabierają wody, no bo kanalizacji e, nie ma e, wszędzie, a i wodociągów też, więc ludzie muszą przychodzić po prostu i nabierać wodę w takich e, miejscach. O, tu się suszy kasawa, ale są kapitalne takie okrągłe e, domki. Właśnie jak się jedzie na cmentarz do tego kościoła polskiego, e, takie typowo afrykańskie domki. Super. Zaraz już jestem tutaj już w okolicy cmentarza. No cóż, mamy tutaj taką e, kuchnię. E, tutaj coś się gotuje. Tutaj hello, pan zmywa. How are you? I'm okay. A tutaj właśnie widać e, e, życie na wsi. Powiem wam tak, że jak się jedzie głównymi drogami po Ugandzie, no to em, akurat coś e, widać, ale wystarczy zjechać troszeczkę dalej i widać taką e, prawdziwą, e, wspaniałą e, Afrykę. No, piękne miejsce, naprawdę, piękne miejsce.
A tutaj też mamy kolejną kuchnię, taki kurnik z tyłu. No i kuchnia, proszę bardzo. Można? Można. Proszę bardzo, jest nawet drogowskaz. Pięknie. Ach, jestem bardzo wzruszony, słuchajcie. Dotarłem. czterdzieści osób około tutaj jest pochowanych. To jest mała Polska w Afryce. Tutaj w latach tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim do tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego Polacy z armii Andesar, którzy tutaj przybyli, wybudowali kościół, zamieszkali tutaj i to jest kościół Matki Boskiej Polskiej, Królowej Polski. Tam z tamtej strony jest napis. W środku są stacje drogi krzyżowej, a Polacy są pochowani właśnie tutaj na tym cmentarzu obok. Kościół teraz służy dla lokalnej społeczności. I stacje są w języku polskim. Zobaczcie, Jezus do krzyża, do krzyża przybity. W języku polskim, ale coś niesamowitego. Tak daleko od Polski. To jest polskość. I obraz Matki Boskiej Częstochowskiej. Naprawdę się bardzo jestem wzruszony. Hello. Hello. Jestem tutaj w zakrystii. Jest nawet książka Visitor Book, w której dokonują, dokonywane są wpisy tych, którzy odwiedzili od dwa tysiące piętnastego roku. Więc jest to, myślę, taka mm, ciekawa rzecz, ale widać tutaj Polaków i nie tylko Polaków, ale myślę, że też osoby, które mieszkają poza Polską, a są z pochodzenia Polakami, przybywają się do tego miejsca. Ostatni raz trzydziestego pierwszego grudnia, mamy czternastego stycznia, więc dwa tygodnie temu ktoś był, a tak średnio chyba co dwa tygodnie widzę, że tutaj przybywają. Coś niesamowitego.
So this is your teaching the sign of cross.
Mhm, mhm.
Then we are praying Our Father who art in heaven in Kiswahili.
Mhm. Uh, give you a ball for your community to uh, because ball is for joining, yeah, so it will be for your community and uh, enjoy your time when you are with uh, children.
Walipo kwenye mpira ya kucheza nyinyi watu menu hapo upio kwa mkono. Asante sana.
So they're saying that thank you for you.
Thank you. Tutaj przed wejściem widać godło polskie, lata budowy. Polonia semper fidelis, Polska zawsze wierna. I napisy w czterech językach. Po polsku po lewej, po prawej po angielsku, w języku suahili i jeszcze w jakimś. Ten kościół ku uczczeniu Najświętszej Marii Panny Królowej Polski wybudowali wygnańcy polscy podczas tułaczki do wolnej ojczyzny. Tutaj na cmentarzu przede wszystkim e, mamy osoby, nie jest napisane dlaczego umarły, z jakiego powodu, ale przeważnie to są czterdziesty szósty, czterdziesty siódmy do czterdziestego ósmego roku, bo wówczas właśnie tutaj w Niabeja to osiedle zostało zlikwidowane, a Polacy po prostu rozjechali się po e, świecie. E, krzyż, módlmy się za Polaków zmarłych właśnie w tych latach, tak jak tutaj napisane jest. E, stoi krzyż i e, to zostało odnowione przez e, kółko historyczne e, studentów e, Uniwersytetu Pedagogicznego w Krakowie. Bardzo fajna robota, dużo dobrego żeście zrobili, dziękujemy Wam bardzo. No i jadę teraz na południe. Jeszcze zapalę znicz. No w tak wzruszającym miejscu grzechem by było nie zapalić znicza, więc pozwolę sobie tutaj zapalić znicz i postawić właśnie ku pamięci tych Polaków, którzy tutaj zginęli. No, znicz jest przywieziony oczywiście z Polski, więc stawiam i też pomodlę się. Hello! Hello! O, tutaj jeszcze <laughs> zobacz, widzę właśnie jak noszą te drewna, coś niesamowitego. I jeszcze tablicę, o, znalazłem przed wyjazdem, która informuje właśnie o tym, że tutaj mieszkało, tu po prawej stronie na dole widać w Ugandzie sześć tysięcy dwieście polskich uchodźców. Natomiast tutaj w tej, w tym, na tym osiedlu Masindi, Niabeja mieszkało około trzy tysiące dwieście uchodźców. Więc też ta tablica, którą tutaj widać, ona jest z zeszłego roku, bo ktoś, jakiś przedstawiciel rządu naszego był w zeszłym roku tutaj i ją tutaj postawił. Dobra, jadę już na południe i kończę pobyt w Parku Narodowym Wodospadów Murchisona i okolicy.